Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów Action Learning, szczególnie w nurcie WIAL, czyli Światowego Instytutu Action Learning, jest ten element treningu umiejętności przywódczych, którego dokonują uczestnicy. To znaczy, kiedy grupa w Action Learning w biznesie, normalnie wiecie, w firmie jest spotkanie i robimy to w nurcie Action Learning, ludzie rozmawiają o jakichś ważnych problemach, wyzwaniach swoich, albo o jakimś jednym zespołowym, grupowym, działowym, organizacyjnym wyzwaniu, to jednocześnie każdy z nich ma okazję do rozwijania jakiejś osobistej, indywidualnej kompetencji. Chodzi o to, że na początku takiego spotkania każdy decyduje, jaką ważną dla siebie kompetencję chciałby odrobinę rozwinąć w trakcie tego spotkania. I ludzie mówią o tym na samym początku. Ktoś mówi, ja chcę empatię, a ja motywowanie innych, a ja zadawanie mocnych pytań, a ja analizę, kreatywność, planowanie działań i tak dalej. Wszystko z obszaru rozwiązywania problemów, wprowadzania zmiany, komunikacji, współpracy w grupie, czyli można by to wszystko wrzucić do worka umiejętności przywódczych. Ktoś zapytał kiedyś, a dlaczego przywódczych? Dlaczego Action Learning jest w ogóle formą szkolenia liderów? Dlaczego to masz, w jaki sposób to w ogóle szkoli liderów? No bo jak się zastanowicie, co robi dobry lider, to on robi dokładnie to, co robią ludzie w Action Learning, czyli wspólnie z innymi osobami wprowadza zmianę, rozwiązuje problemy, usprawnia procesy, dostarcza rozwiązań, angażując do tego innych. Dlatego Action Learning jest niezłym sposobem na szkolenie, rozwijanie tych umiejętności liderskich. W trakcie tego spotkania ludzie tego jakoś mogą używać, rozwijać te umiejętności, używać ich po prostu tak naprawdę, po to, żeby na koniec podjąć jakąś refleksję, zastanowić się nad tym, poszukać przykładów i dostać informacje zwrotne od innych, dostać dla siebie informacje zwrotne i dać innym informacje zwrotne odnośnie ich umiejętności, więc odbywa się taki proces dawania i otrzymywania informacji zwrotnych. No i czasami ludzie mają takie zapytanie w głowie, właściwie po co to jest, czy to na pewno działa, co to przynosi, co to daje i czy to przypadkiem nie będzie rozpraszać tych biznesowców, ludzi, tych menedżerów, kierowników projektów czy specjalistów pracujących nad jakimś realnym wyzwaniem. Czy to przypadkiem nie będzie odciągać ich uwagi od meritum? Otóż praktyka i obserwacje pokazują, że nie, a przynosi to kilka ważnych korzyści. Więc ja teraz powiem, po co ten trening umiejętności liderskich właściwie jest, co on daje i jakie korzyści przynosi. Drodzy moi, zanim pojedziemy dalej, szybka prośba o dary z nieba. Jeśli to jest coś wokół waszego zainteresowania, proszę, dajcie łapkę w górę, wciśnijcie subskrybuj, jeśli to jeszcze przed wami, a na koniec wpiszcie komentarz, ale zaczekajcie do końca filmu. Powiem na koniec, o jaki komentarz was proszę. A teraz do rzeczy. Pierwszą taką najbardziej oczywistą korzyścią i powodem, dla którego używamy tego treningu umiejętności liderskich, jest to, żeby ci ludzie z organizacji naprawdę uczyli się bycia lepszymi liderami. Ktoś mógłby zapytać, no a jak ktoś jest specjalistą, jak ktoś nie jest kierownikiem, nie jest menadżerem, to po co mu umiejętności liderskie?
Otóż w naszej action learningowej koncepcji wierzymy, że każdy warto, żeby swoje umiejętności przywódcze rozwijał. Po pierwsze dlatego, żeby być przywódcą dla samego siebie, dla siebie i dla własnego poletka w organizacji, dla własnej umiejętności współpracy z innymi w organizacji. Te umiejętności przywódcze są po prostu przydatne, one się przydają, one wnoszą korzyść. A po drugie, liderem według nas może być każdy, niekoniecznie z nadania czy z funkcji, ale każdy, kto świadomie kształtuje pracę grupy, kto świadomie kształtuje pracę tego zespołu, wnosi coś aktywnie do pracy w grupie, jest w pewnym sensie w jakiejś części liderem tej grupy, jakiegoś aspektu pracy w tej grupie. Dlatego. Więc oni mają okazję realnie stawać się lepszymi liderami, lepszymi osobami, które się komunikują, współpracują, rozwiązują organizacyjne problemy. To jest dla nich okazja w sytuacji realnego wyzwania, ale jednocześnie w poletku treningowym, w środowisku uczenia się, gdzie jest osoba z boku, która pomaga w tym procesie uczenia się. Drugim powodem, dla którego tego używamy, jest to, że kiedy zastanowicie się, że każdy na samym początku wybiera te umiejętności i każdy zwykle wybiera inną, to nie jest regułą, one się mogą powtarzać, ale często to są inne umiejętności, więc później ta praca jest nasycona bardziej właśnie różnymi kierunkami pracy. Ktoś zadaje więcej mocnych pytań, ktoś jest bardziej empatyczny, jest więcej kreatywności, analityczności, planowania działań, rozwiązywania konfliktów w tej grupie, uważności wzajemnej, słuchania i tak dalej. Ona się staje jeszcze bardziej treściwa przez to, że ludzie mają okazję używać tych umiejętności, wnosić je do grupy. Jest jeszcze trzeci powód. Otóż w rozwoju ludzi, szczególnie w tej formule Action Learning, zależy nam na tym, żeby każdy skończył to spotkanie również z osobistą perspektywą, z osobistą korzyścią. Dlatego, że problemy, które są omawiane w grupie, nie zawsze każdego równo dotyczą. Nawet jeśli są organizacyjne, działowe, międzydziałowe, międzyzespołowe, nie dla każdego są równie ważne. A czasami jest tak, że grupa pracuje nad problemem jakiejś jednej osoby. Ale w WIAL Action Learning chodzi nam o to, żeby każdy wyszedł ze spotkania z osiągnięciem jakiegoś indywidualnego celu. I ten indywidualny cel to jest oczko wyżej na skali w jakiejś umiejętności. Żeby każdy wyszedł z jakąś osobistą refleksją, przykładem swojej pracy w obrębie jakiejś umiejętności, informacją zwrotną od innych na temat swojej pracy. Więc wychodzi nie tylko z wnioskami co do pracy grupowej, nie tylko z jakimiś rozwiązaniami i być może z satysfakcją, która jest wokół tego, ale również z osobistą jakąś perspektywą. I jeszcze jedna ważna korzyść, którą zostawiłem na koniec, specjalnie jako wisienka na torcie. Właściwie dwie tak naprawdę, dwie perspektywy jednej korzyści. O. Chodzi o zdystansowanie się do tego problemu, do tego meritum, o którym rozmawiamy.
Zarówno takie poznawcze, jak i emocjonalne. Dlatego, że jeśli grupa pracuje w obrębie jakiegoś problemu, móżdży, zastanawia się, analizuje, są mentalnie bardzo mocno w tej sytuacji, to istnieje ryzyko, że przegapią pewne rzeczy, że te nieustannie pracujące trybiki będą miały zbyt mało światła, świeżości powietrza. Przypomnijcie sobie takie sytuacje, kiedy pracujecie nad jakimś zagadnieniem, móżdżycie, siedzicie przy komputerze i idziecie z siku. Idziecie do toalety, idziecie zrobić kawę. I idziecie pod prysznic po całym dniu pracy, ale macie coś niedomknięte i nagle pod tym prysznicem bach, przychodzi pomysł. Nagle w tej toalecie bach, przychodzi pomysł, albo przy tej kawie po drodze, kiedy nogi się ruszają, człowiek jest trochę w innej pozycji, robi coś trochę innego, mimo że cały czas gdzieś jest mentalnie w tej sytuacji, przychodzi coś. O to chodzi w tych momentach, kiedy ludzie na chwilę przełączają się na pamięć o swojej umiejętności, wnoszą coś nowego. Na chwilkę przełączają się też na proces, na to, jak oni pracują i zaczynają używać jakiejś umiejętności. To są te momenty, kiedy tym trybikom dają na sekundę, na mini moment odpocząć. Wpuszczają trochę światła, wpuszczają trochę nowej perspektywy, uruchamiają jakąś inną część mózgu po to, żeby było skuteczniej zarówno z tej perspektywy procesowej, ale też tej merytorycznej. Ale jednocześnie przez to poznawcze zdystansowanie się następuje dystans emocjonalny. Dlatego, że jak wiecie, duża część emocji ludzkich wynika z tego, jak ludzie myślą, z tej sfery poznawczej. Duża, duża ilość moich uczuć pochodzi z mojego sposobu myślenia. Kiedy problem jest ważny, pilny, trzeba nim zarządzić, zwłaszcza dla kogoś, dla jakiejś indywidualnej osoby albo dla zespołu, to to też budzi jakieś emocje, generuje uczucia. Uczucia też wynikają ze współpracy ze sobą nawzajem. Nie wszyscy się równo lubią, nie wszyscy się ze sobą zgadzają. Tam też są takie aspekty uczuciowe, emocjonalne. Pamięć o tym, że ja dorzucam coś indywidualnego, że się trochę tak przed sobą zobowiązuję, ale w pewnym sensie przed grupą też, do tego, żeby wnosić coś od siebie, dawać realnie coś od siebie w tą grupę, powoduje, że ja jestem trochę bardziej zdystansowany do tej sytuacji, do tego meritum, do tego kotła naszej współpracy i mogę te umiejętności trochę bardziej uspokoić, bo jestem odrobinę z boku. Są takie momenty, kiedy jestem z boku. I to też bardzo dużo wnosi. Dystans zarówno poznawczy, jak i emocjonalny, który pozwala być trochę z boku tej merytoryki problemu, tej całej współpracy, żeby wpuścić coś nowego, zostawić światełko na jakiś nowy sposób myślenia, jakąś nową perspektywę. No to tak, słuchajcie, w taki sposób odbywa się ten trening umiejętności liderskich i to są takie najważniejsze korzyści, które ja dostrzegam. Napiszcie proszę w komentarzu, która z tych korzyści, a może jeszcze jakaś inna, byłaby dla Was najważniejsza, jeśli pracujecie z grupami jako trener, team coach, HR business partner, HR-owiec, nie wiem, jeszcze może jakiś trener wewnętrzny.
Które z tych korzyści takiego treningu umiejętności liderskich dla waszych grup, w waszych organizacjach albo z zespołami, z którymi wy pracujecie, byłyby dla was najbardziej jaskrawe, wyraziste, najważniejsze? A jeśli to wszystko wnosi wam wartość, dajcie łapkę w górę. Przycisk subskrybuj, cały czas na czerwono, być może, jeśli jeszcze nie wciśnięty, prosi się, żeby go wcisnąć. Dzięki, że byliście w tym odcinku. Trzymam za was kciuki, wszystkiego dobrego, wycierajcie nosy i nie kaszelcie za dużo. Do zobaczenia już niedługo w kolejnym. Pa, pa.